Brakuje Ci czasu, żeby zadbać o siebie i zgubić ten brzuch? Jeżeli tak, to dobrze trafiłeś, bo w tym nagraniu powiem Ci o pięciu konkretnych rozwiązaniach, które można zastosować, ponieważ ja jako rodzic zastosowałem to, pomogło mi to zmniejszyć brzuch, także jestem przekonany, że Tobie również pomoże znaleźć czas, no i zmniejszyć brzuch. Na początku tego nagrania chciałem Ci powiedzieć kilka słów o mnie, żebyś zobaczył, czy w ogóle jestem osobą kwalifikowalną, żeby mówić Ci, jak możesz znaleźć czas na zadbanie o siebie. Aktualnie jestem czynny zawodowo, mam dwójkę chłopaków, także widzisz, że tego czasu nie jest za dużo dla siebie, a mimo tego w odpowiedni sposób dzięki treningowi, znalezieniu czasu i odpowiedniemu odżywianiu, no z będwoła zrobiłem sześciopak, także jak najbardziej jest to możliwe mimo upływu lat i jak masz pracę zawodową oraz rodzinę. Teraz przechodzimy do konkretnych pięciu porad. Porada pierwsza. Nie bez przyczyny nagrywam właśnie na placu zabaw dla dzieci, ponieważ jeżeli ty jesteś rodzicem, no prawdopodobnie jak będziesz ulepszał swoją formę, no ktoś będzie się zajmował twoimi dziećmi, no prawdopodobnie będzie to twoja partnerka. I tu e, pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, no to dogadać się z tą partnerką. Słuchaj, w te dni chciałbym iść sobie potrenować, jak to możemy zrobić, żebyś powiedzmy dzieci były zaopiekowane, no i też miałem czas dla siebie. No i wiadomo, że moim zdaniem to jest bardzo fajne, jeżeli właśnie prowadzisz dialog ze swoją partnerką, bo po pierwsze ona pewnie przejmie tutaj opiekę nad dziećmi za ciebie, ale też to będzie na zasadzie wzajemności. Później ty, jak ona będzie miała czas dla siebie, ty będziesz się dziećmi opiekował i myślę, że to jest bardzo dobrze, z racji tego, że po prostu nie ma tego zgrzytu, że jakbyś przychodził powiedzmy z siłowni, a ty co, znowu byłeś, a ja z dziećmi. Tak nie, po prostu jest na zasadach partnerskich, zdecydowanie jest to lepiej. Teraz przechodzimy do punktu drugiego, czyli pora treningu. Aktualnie jestem przedsiębiorcą, w przeszłości byłem, pracowałem na etacie i też prowadziłem swój biznes, także tego czasu było jeszcze mniej. No i porą, e, którą możesz tutaj zastosować i moim zdaniem jest bardzo fajna, jest to trening z samego rana. Kilka plusów. Pierwszy plus, rano w zależności gdzie, gdzie trenujesz, no może na przykład siłownia być już otwarta od piątej czy od szóstej, możesz iść na trening. Bardzo mało ruch jest na mieście, nie ma korków, szybko przejedziesz. Na siłowni jest bardzo mało osób, co powoduje, że jest większy komfort trenowania. Szybciej jesteś w domu, przyjeżdżasz i niezależnie jak ci się reszta dnia potoczy, czy masz jakieś spotkanie w pracy się przedłuży, czy jakieś spotkanie z kontrahentem, czy dzieci mam zajęcia dodatkowe, nie ma to już większego znaczenia, ponieważ ty z rana zrobiłeś krok do lepszej sylwetki. No jak również taki aspekt, można powiedzieć, samopoczucia jest bardzo fajny. Po prostu trening z rana daje ci takiego pozytywnego kopa, że no wchodzisz w dzień na dużym C.
Ale oczywiście rozumiem, że trening z rana może nie być możliwy. Kiedyś jak dojeżdżałem do pracy około trzydziestu kilometrów, no to akurat ta opcja była niemożliwa do zastosowania, także przedstawię Ci drugą opcję, mianowicie trening zaraz po pracy. Dlaczego to też jest dobre rozwiązanie? Ponieważ schemat większości ludzi jest taki, że po pracy przychodzą do domu, jedzą obiad, trochę odpoczywają, no i idą na siłownię, czyli w granicach między siedemnastą a dwudziestą, no jest najwięcej osób na siłowni, przez co no ten komfort ćwiczenia nie jest za fajny, też są korki, no nie jest to najlepszy czas. I rozwiązaniem, które możesz zastosować od razu po pracy, to znaczy się jakiś czas przed zakończeniem pracy lub tuż po, jeść taki mały posiłek, żeby jednak mieć tą energię na treningu, idziesz zaraz e, na siłownię, tam robisz trening, Przy, po, po treningu wracasz do domu, już możesz zjeść też obiad z rodziny, to jest ten taki aspekt e, psychologiczny, czy po prostu po drodze nawet odebrać dzieci, jeżeli masz taką możliwość. No i reszta dnia normalnie się toczy. Także możesz zauważyć również, że ta opcja też jest bardzo fajna. E, tu możesz zobaczyć też, że ja mówię o treningu na siłowni, ponieważ w przeszłości próbowałem wielu rzeczy, kalenistykę, e, bieganie i trening e, na siłowni. I osobiście uważam, że jest to najszybsza i najbardziej efektywna metoda właśnie na pozbycie się brzucha, spaleniu tkanki tłuszczowej i żeby twoja sylwetka wyglądała męsko, tak bardziej atletycznie, no bo jak robisz to w odpowiedni sposób, no spalasz tkankę tłuszczową, a twoje mięśnie zostają. I teraz przechodzimy do punktu trzeciego, czyli długość treningu. Wiadomo, w zależności jakim jesteś wieku, ta regeneracja jest mniejsza lub większa. Ja jestem akurat po czterdziestce, także ta regeneracja nie jest taka jak dwadzieścia lat temu, ale jak najbardziej możesz progresować. Tylko musisz pamiętać o jednej rzeczy, żeby twój trening nie był za długi. Najlepiej, żeby treningi były do godziny. Na przykład ja mam treningi do sześćdziesięciu minut, również pomagam innym mężczyznom i treningi, które ja rekomenduję, są między trzydzieści a pięćdziesiąt minut, tylko to są konkretne treningi, gdzie pracujesz, gdzie można powiedzieć, że twoje ciało odczuwa, że trenujesz, a nie jest to po prostu przebywanie na siłowni. Także zachęcam cię, żeby twoje treningi były krótkie, do godziny, powyż-, ponieważ powyżej tego czasu wydziela się nadmierna ilość kortyzolu, no a to dla nas no, nie jest zbyt korzystne. I teraz przechodzimy do punktu czwartego, czyli jak zrobić jedzenie, które zajmuje mało czasu, a będzie wspierać twoją sylwetkę. Prędzej e, mówiłem o treningu, teraz powiem o jedzeniu, bo co jest bardzo ważne. Jeżeli chcesz zrzucić tylko wagę, no to wystarczy, że będziesz na dużym deficycie kalorycznym i on zrobi robotę. Natomiast jeżeli zależy Tobie na zrzuceniu tkanki tłuszczowej, a utrzymaniu masy mięśniowej, tu musisz połączyć odpowiednie odżywianie z odpowiednim treningiem, bo dzięki temu organizm bardziej właśnie utrzymuje mięśnie, a swoją energię pobiera z tkanki tłuszczowej, no przez co Ty wyglądasz lepiej.
Żeby zrobić jedzenie, to nie musi być jakieś wykwintne jedzenie, ale jedzenie, które dodaje ci energii, jesteś długo syty, no i też można powiedzieć, wykonujesz, robisz je z produktów, które masz ogólnie dostępne. Na przykład ja w programie podopiecznym pokazuję, jak w zaledwie czternaście minut możesz zrobić jedzenie na cały dzień. Także widzisz, że nie potrzebujesz dużo czasu, ale możesz się zastanowić, Piotr, jak czternaście minut, jak powiedzmy mięso czy makarony się robią zdecydowanie dłużej. Tak, masz rację. Ale ty nie musisz patrzeć, jak ci się woda gotuje, czy makaron, czy mięso robi w piekarniku. Nie, wystarczy, że to włożysz, ustawisz na odpowiedni czas, wracasz do swoich mm, zajęć, a te rzeczy się robią. I później przychodzisz do kuchni i powiedzmy porcjujesz wszystko i masz jedzenie na cały dzień, czy na cały przyszły dzień zrobione w pojemnikach i jest to jak najbardziej do wykonania. Także widzisz, że jedzenie nie musi zajmować dużo czasu, tylko przydatne jest, żebyś też miał kilka zestawów posiłków, że na przykład na śniadania jesz zestaw A B C, na obiady też zestaw A B C, bo dzięki temu, po pierwsze, jak robisz większe zakupy, to wiesz co kupić, nie, nie otwierasz lodówki, a przydałoby się to, a tego nie ma. Nie, po prostu już masz te rzeczy, bo masz te zestawy posiłków i później jak sobie układasz, no to po prostu okej, tego dnia zjesz to, tego dnia zjesz to i wszystkie produkty masz u siebie, też wiesz, jak zrobić te potrawy, przez to no nie marnujesz czasu na zastanawianie się, tylko podchodzisz, bierzesz odpowiednie składniki, przygotowujesz jak to masz i jedzenie jest gotowe. Także do tego Cię zachęcam. No i taka piąta rzecz, która pozwoli Ci no, zaoszczędzić czas i w efekcie uzyskać lepszą sylwetkę, mianowicie utrzymujesz swoją motywację. Możesz to zrobić tak, że na przykład masz jakiegoś partnera treningowego. Wiem, że no jak jesteśmy rodzicami, no pracujemy czynnie zawodowo, nie jest to do końca łatwe, bo czasami ktoś zaczyna pracę inaczej, ktoś dzieci odbiera, inne są relacje w związku na przykład i to może utrudnić, że no nie masz tej danej osoby. Niemniej jednak, jeżeli to jest problemem i nie masz takiej osoby koło siebie, możesz mieć kogoś online, który cię będzie, można powiedzieć, wspierał, będzie czekał na twoje pomiary, no bo dzięki temu twoja motywacja do działania jest większa i jak się czasami nie chce iść na trening, czy nie chce przygotować jedzenia, jest zawsze z tyłu głowy, ej, ktoś czeka na moje pomiary, no także pójdę to zrobić, no bo w efekcie ty będziesz miał właśnie efekt. A pozwala to też mm, zaoszczędzić taki czas, że jednak jesteś mm, bardziej zorganizowany, bo jeżeli wiesz, że masz zrobić powiedzmy trzy treningi w tygodniu, no to planujesz sobie grafik, kiedy te treningi będziesz miał i tak jak na przykład z wizytą u dentysty. Jeżeli ząb cię boli, no to obojętnie co by było, wiesz, że musisz wtedy iść, bo po prostu nie wytrzymasz. I tak samo powinno być z twoimi treningami, bo to jest krok do twojej lepszej wersji siebie. Jeżeli zaplanujesz sobie te treningi w określone dni, staraj się jak najbardziej to trzymać, no bo to po prostu przybliża cię do lepszej wersji siebie, lepiej się czujesz, no i też w dłuższej perspektywie dba o twoją długowieczność. Mam nadzieję, że te pięć porad, o których mówiłem, będą w jakimś stopniu możliwe do zastosowania u Ciebie. Znajdziesz ten czas na zadbanie o siebie, no i zrzucenie brzucha, jeżeli to jest akurat Twoim celem.
Jednocześnie no, też zdaję sobie sprawę, że no, nie zawsze trening na siłowni będzie twoim rozwiązaniem, ponieważ no, jak rozmawiam z mężczyznami, no mają tak grafiki, że pracują na przykład po dwanaście godzin, dojeżdżają daleko do pracy, że nie jest to możliwe, no to wtedy zachęcam cię, powiedzmy, trening w domu, jakakolwiek forma aktywności, ponieważ pamiętaj o jednej rzeczy. Moim zdaniem siłownia jest najlepsza, ale jeżeli nie masz z jakichś względów dostępu do niej, czy do domowej siłowni, jakikolwiek trening będzie lepszy od nic nie robienia. Żeby po prostu brak czasu nie był twoją wymówką, a wiesz co, nie mogę robić. Jeżeli masz, powiedzmy, w ciągu dnia tylko dziesięć minut czy piętnaście, zrób sobie jakąś tabatę w domu, bez sprzętu i to też da ci jakiś e, rezultat, na pewno lepszy, jakbyś nic nie robił. Dlatego zachęcam cię, postaw na siebie, bo ze swoim zdrowiem, samopoczuciem i formą jesteśmy do końca naszych dni. Jeżeli teraz o to zadbamy, no w przyszłości będzie nam się żyło zdecydowanie lepiej. Mam nadzieję, że ten film był przydatny, wyciągniesz coś e, dla siebie, dzięki czemu zaoszczędzisz czas i ulepszysz swoją sylwetkę. Jednocześnie, jeżeli ty byś miał jakiś tip, który może pomóc na przykład mi e, znaleźć jeszcze więcej czasu, podziel się w komentarzu. No i jeżeli miałbyś jakieś e, również wątki czy tematy, które no, chciałbyś, żebym zgłębił dla ciebie, jeżeli właśnie chodzi o bycie w formie po czterdziestce, daj znać, chętnie nagram o tym film. Udanego dnia ci życzę i do zobaczenia.